Siemanko moi kochani, witam serdecznie na dzisiejszej eksploracji. Jesteśmy w dworku, w którym byliśmy dokładnie rok temu i pokażę wam generalnie, jak wygląda to miejsce po roku czasu. W tym momencie jest już trochę więcej otwarte, jak byłem tutaj wcześniej, więc co, zapraszam na zwiedzanie. Dobra, znajdujemy się tutaj w pierwszym pomieszczeniu. Akurat zaczynaliśmy trochę inaczej, ale wejdziemy sobie, po prostu będziemy szli po kolei w tym momencie, tak jak jesteśmy. Drzwi, które tutaj były wcześniej, są w dalszym ciągu. Szafeczki wyotwierane. Smok jest w dalszym ciągu na tej ścianie. I co? Ogrzewanie w dalszym ciągu działa, jest ciepło. Tutaj widzę, że to siedzenie było w piwnicy. W tym momencie jest w innym już pomieszczeniu, jak możecie zauważyć. Więc co, idziemy do następnego pomieszczenia, które się tutaj skrywa. Będzie tutaj bodajże chyba, nie wiem co to jest w sumie, chyba korytarz wyjściowy. Tutaj mamy kolejne drzwi, które były zabezpieczone, ale już nie są. Ogrzewanie jest w dalszym ciągu włączone, jak już mówiłem wcześniej. Urbexowy kibelek. Nie zmieniło się nic oprócz tego, że spłuczka została zniszczona. Zobaczmy, czy licznik prądowy działa. Nie kręci się nic, więc prawdopodobnie chyba nie będzie tutaj prądu. Tu mamy wyjście na strych, ale to sobie zostawimy na koniec i piwnicę sobie również zostawimy na koniec. Przejdziemy sobie do następnego pomieszczenia. Tu jest chyba wejście główne, które było. Jak możecie zauważyć, nie zmieniło się tutaj tak samo nic. Drzwi, które były kiedyś tutaj zamknięte, są już otwarte z powrotem. Czyli ktoś tu się już zainteresował tak samo tym miejscem. Kalendarz dwa tysiące czternasty rok. Stoliczek jak był, tak jest w dalszym ciągu. To pomieszczenie, które było zdewastowane, w dalszym ciągu jest zdewastowane. Dobra, idziemy do następnego pomieszczenia. Dobra, ja sobie zmieniłem na szeroki kąt, abyście mogli widzieć więcej. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie. Okno otwarte, tak jak było. Opony, znak, zakaz skrętu.
Jak tutaj byłem, był piec. Był piec w całości. Był orzełek. W tym momencie tego orzełka już nie ma. Jak możecie zauważyć, okno kolejne otwarte. Tutaj były kiedyś kanapy, których już za wiele nie ma. Ale kulturka w dalszym ciągu jest. Więc co, idziemy dalej. Dworek piękny, nie będę już się o nim tutaj rozpowiadał, bo już ten film na kanale jest. Więc jedyne co, jeżeli nie oglądaliście wcześniejszego filmu z tego miejsca, to zapraszam na, na kanał. Bo tak jak mówiłem, tutaj jesteśmy po raz drugi i to jest miejsce, które odwiedzamy po roku czasu. Jak obejrzycie pierwszą, pierwszą, pierwszy materiał z tego miejsca, to możecie sobie porównać generalnie, czy bardzo się to miejsce zmieniło. Moim zdaniem jest tylko bardziej zdewastowane, ale ogrzewanie dalej działa. No i jest więcej wejść niż jak było rok wcześniej. Jak widzicie, te drzwi były kiedyś zamknięte. Wiatr hula, skrzynka rozdzielcza. Są jakieś korki, ale raczej to nie będzie działać. I tak to mniej więcej wygląda. Zielony pokój zaliczyliśmy, to zaliczyliśmy, więc możemy chyba się udać do piwnic. Idziemy na piwnicę? To chodź. To, drodzy widzowie, zapraszam na wejście do piwnic. Halo, dzień dobry. Jak była cisza, tak jest w dalszym ciągu cisza. Tutaj jest zdecydowanie chłodniej. Zdecydowanie chłodniej. Tutaj generalnie nie, nie było nic. Jak tu byłem za pierwszym razem, tu było inne siedzenie. Okno było tutaj niezabezpieczone. Jak możecie zauważyć, niskie stropy. Napis uwaga również nie zniknął. Także no, skromne piwnice, w których nic nie ma. Tu pewnie ziemniaki się chowały albo jakieś inne ustrojstwo. Nie wiem. Idziemy jeszcze na strych.
Nie ma tutaj żadnych artefaktów, bo i wcześniej nie było, były tylko, co, co prawda była maska gazowa, która zniknęła, ale jej również już nie ma. Idziemy na piwnicę, na strych. Strych w dalszym ciągu otwarty. Musimy uważać pod nogi, bo tutaj się generalnie również nie zmieniło nic. Jak był burdel, tak burdel jest w dalszym ciągu. Tam możecie w tle zobaczyć działającą firmę. Mam nadzieję, że nas nie widać. I tak to mniej więcej wygląda po roku czasu. Tutaj czas płynie troszeczkę wolniej, ale jak możecie zauważyć, wiele się nie zmieniło. Oprócz tego, jak już mówiłem wcześniej, że jest więcej wyotwieranych wejść do tego obiektu. Kto tym rządzi, nie mam zielonego pojęcia, nie udało mi się tego dowiedzieć. Pomimo tego, że już trochę upłynęło czasu, ale informacji w dalszym ciągu brak. No, to chyba mamy wszystko. Tutaj była kiedyś maska gazowa, przeciwgazowa, ale już jej nie ma, bo nawet jak byłem za pierwszym razem, to już jej nie było. Dobra, moi kochani, to co? Ja kończę dzisiejsze nagranie. Dziękuję za oglądanie. Kto nie subskrybuje kanału, to zapraszam do subskrypcji. Jeżeli doceniasz moje eksploracje, które realizuję, możesz postawić mi kawkę, zostaw łapkę w górze, komentarz i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, siema.